Cześć siemano widzowie, z tej strony Szponu. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na naszej ulubionej stronie, czyli C S G O Skins i pamiętajcie, że z kodem Szponu macie plus dziesięć procent do każdej wpłaty oraz dwa złote i dziesięć groszy na start. Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie zimową skrzyneczkę Frostbite Case. Można powiedzieć, że mam nadzieję, że po dzisiejszym opo-, mam nadzieję, że po dzisiejszym openingu zmrozi nam trochę krew w żyłach i trafimy coś naprawdę grubego, na przykład Sports Glovesy, Super Core, na przykład takie Sports Glovesy, które mogą kosztować nawet czterdzieści trzy tysiące złotych. No jakbyśmy je trafili, to napra-, naprawdę, y, by było, by było konkretnie. Słuchajcie, zaczniemy sobie od zwykłej skrzynki. E, trzy skrzynki będą nas kosztować trzysta piętnaście złotych i okej, trafiamy Print Stream U S P. On może kosztować jak naj-, no, najwięcej, no ale i tak tanio. sto pięćdziesiąt złotych, no dobra. Lecimy dalej. I co? Trafimy, trafimy dwa razy Guardiana, no niestety to nie są dobre skiny. Szczególnie za takie pieniądze. Okej, Guardian M cztery A jeden S to już jest droższe. No bo sto trzydzieści pięć złotych. No tak nie może być, widzowie, musi coś konkretniejszego polecić. Print Stream teraz Desert Eagle. Dalej minus. Dalej minus, no nie jest ciekawie, widzowie, powiem wam szczerze. Szczególnie, że powinniśmy trafić coś naprawdę, naprawdę drogiego, nie? Dobra, przejdźmy sobie na Boost Moda. Może teraz coś nam ciekawego poleci i wydajemy sześćset trzydzieści złotych na trzy skrzynki. Frontside Misty. Może drogi? No nie no. Za osiem dych. Trochę lipa, nie, widzowie? X-Ray, X-Ray, kurde, no tu by było pięknie, nie? Tu by było pięknie, jakbyśmy tam to trafili. O Jezu, rękawiczki nam się pokazały nawet. Okej. dwieście, no pięć stów, dobra. sto trzydzieści złotych na minus. Dwa razy X-Ray to może być dobre. To może być drogie. Jest drogie, osiemset trzynaście złotych. Pięknie. Widzowie. Pięknie. Dobra. X-Ray teraz jakiś drogi. Spoko, znowu na plus. Aby nam dawało więcej tych X-Ray. No teraz lipa, dwieście siedemdziesiąt jeden złotych. No niestety, widzowie. Tutaj, tutaj, bo to dw-, po dwieście złotych to już by coś kosztowało ciekawego. Dobra, ostatnie. Ostatnie trzy skrzy-, trzy skrzynki. Ostatnie trzy skrzynki nam wylatało i nam poleciał Desert Eagle Mine. Dobra. Dobra widzowie, lecimy. Raz otworzymy sobie na buście. Sekunda.
Dobra, Frostbite Case. Jezu, patrz! Nie no. Tu nawet Case Hardened. Ile on może kosztować? No zobaczcie, nawet pięć tysięcy. Dobra. Widzowie, wiem, co zrobimy. Zrobimy coś ciekawego. Otworzymy sobie to, ale bezpiecznie, czyli otworzymy sobie na Jester modzie. Znaczy na boost modzie. Tyle. I raz, dwa. Kurde no. Nie stać nas. Dobra. Zróbmy all-ina ogólnie. Ale ten all-in będzie trochę inny. Będzie trochę inny, bo bierzemy na czterech i share. Miejmy nadzieję, że nam coś ciekawego poleci. Dobra, dodajemy boty. Pierwsza skrzyneczka leci. Kurde, tu już jakbyśmy trafili od razu te rękawiczki, to mogłoby być zaje fajnie. Dobra. Okej, już leci od razu nam nóż, więc spoko. Fajnie poleciało. Teraz jakiegoś ciekawszego skina trzeba by było dropnąć. Okej, tutaj Guardian, spoko, tutaj X-Ray, Jezu, Print Stream. Dobra, rękawiczki nam poleciały, spoko, za tysiąc sto złotych. To może być drogie? Jest drogie, pięć stów, po sto pięćdziesiąt, dobrze nam leci ogólnie, nie? Okej, i teraz tu, żeby coś poleciało. Ikarius. Ikarius nam poleciał. A, mogło coś lepszego nam polecieć, szczerze, no ale dobra. Miejmy nadzieję, że chociaż nasz... Miejmy nadzieję, że chociaż nam coś poleci, że to powiem i tak drogiego, żeby w miarę, w miarę, w miarę tutaj nie być na minus, tak? I tak będziemy, jak widzę. No ale jakoś można podnieść trochę. Szale goryczy. <laughs> Okej, tu lecą te gloki, one są fajne, bo są drogie. Ale dobra, no na razie widzowie tu nie jest ciekawie. Mamy po dwa tysiące, tu trzy tysiące, no nie no. Nie, nie ma do, nie jest dobrze, nie? Okej, teraz spoko w miarę poleciało. Nam tani Guardian tutaj, no. Lipa z tej skrzynki, no i tutaj też lipa. Dobra. cztery tysiące dwieście, no no. Będę narzekać. <laughs> Dobra, teraz otwórzmy sobie tak.
Dobra, otwieramy tak samo, ale teraz na share i na dwóch. Bo może akurat coś poleci ciekawego, miejmy taką nadzieję. Nie leci. Jester mod. Ja. No to lipa kakaraka. Tak zwana, no. Dobra, ale chociaż nie będziemy aż tak stratni, jak mi się wydawało. Bo tutaj chociaż jakieś skiny lecą. Już mamy dwa tysiące, dobra, mamy po kanciku. Ale co to jest, widzowie? Co to jest ten tysiąc? O, tu już powinno być ponad pięć tysięcy na głowę. Ale nic z tym nie zrobimy, dobra. Niestety, widzowie, tysiąc czterysta złotych dla nas. Mm. tysiąc czterysta złotych to co? Ostatni raz opening, teraz weźmiemy sobie tak. czternaście skrzynek będziemy mogli dać, wydaje mi się. O ja, dobra, wiecie co zrobimy? Tak. Teraz na pewno będziemy... Dołączamy, dobra, mniejsza, dołączamy tutaj. Miejmy nadzieję, że wygramy. Z Kamilsonem. Nie spodziewałem się, że tak powiem. A możecie zobaczyć poprzedni odcinek. W poprzednim odcinku akurat graliśmy z Kamilem. Że tak powiem, wyszliśmy my chyba najlepiej w sumie. Ale teraz bot Alex tutaj leci. Niestety. Moglibyśmy my teraz coś trafić ciekawszego, no ale dobra. Dzień dobry.
Witaj, Gustawie, jesteś na odcinku.
E, wiem, cieszę się. Do, właśnie ja też y, kręcę tutaj odcinek i mówię, że dołączę, dołączę do ciebie, do bitwy.
No ja, ja mówię, że ten, y, witam wszystkich, mówię, zadzwonię do ciebie, że ci powiem, że jesteś ham, prostak i dlaczego wszedłeś do batli. I teraz przegrywam, aczkolwiek jeśli chcesz się zmierzyć, no to zapraszam. O, Kajman, bęk! Gonię cię, gonię cię, drugi raz mi Kajmana niech da. Ty, to jest do zrobienia.
Słuchaj. Dokładnie, to jest do zrobienia <laughs> dla mnie, bo tutaj mamy jeszcze tysiąc złotych. Znaczy no.
Ej, bo się przejadę tam do ciebie na wieś, nie? I zabiorę ci komputer za to, jak przegram. W zastaw. I co wtedy?
<laughs> Ten komputer, <laughs> ten komputer nawet tyle nie jest, nie jest wart, więc wiesz.
<laughs> Jak nie jest wart? Z tysiaka za niego bym dostał.
Przy dobrych wiatrach. <laughs> No słuchaj, no ogólnie tutaj...
No na razie powiem ci, że bot Alex nas, że tak powiem, rozwala, nie?
No i to grubo.
Nie jest to najciekawsze wyjście, nie jest to ani fajne, ani ciekawe. Widzę tutaj dużo fajnych skinów poleciało, ale nie nam. Ajajajajaj. Ty, ale to jest do zrobienia. Jeden kajman, jeden kajman. Daj mi jednego kajmana.
Ty może jeszcze byś to zrobił, ja tak średnio.
No jeden, ty, ty nie, ale jeden dobry skin, jeden dobry skin. No i niestety nie. O, dobra, słuchaj. Jak jesteś taki hop do przodu, nie? Hop do przodu jesteś, tak? To rzucam ci wyzwanie.
No czy... Poczekaj, poczekaj.
Chichang.
Mo- moje wyzwanie, wiesz ile może y, kosztować?
Ile?
pięćset trzy złote.
pięćset trzy złote.
Tak.
To nic, odezwę się do ciebie po odcinku, siemanko.
No papa. Pa. No i dołączyłem tu do Kamilsona, no niestety, e, że tak powiem, nie pofarciło się, więc co, przyjdziemy do pusta, sami otworzymy, może coś ciekawego poleci, może, może akurat. Na razie jest lipa. Otwórzmy kolejnego. I Guardian, chociaż żeby poleciał ten Guardian, no ale nie, no oczywiście, bo czemu, bo czemu, no. Ja pierdzielę, no. Nie wierzę, dobra. Zwykły Frostbite Case. I leci nam print stream. Okej, tu możemy coś zarobić, dobra. I tu możemy otworzyć kolejnego na busie. Spoko. No teraz to w ogóle było dramat i patologia, no ale dobra. Słuchajcie widzowie, dzięki za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, więc co, trzymajcie się, cześć.